No i czas rozpocząć to, co na gali rozdania dorocznej Nagrody Zambrowskie Żubry najważniejsze, najciekawsze i budzące najwięcej emocji. A więc pierwsza kategoria, czyli twórczość i upowszechnianie kultury. W tej kategorii nominowane zostały dwie osoby. A nawet uchylę rąbka tajemnicy i powiem, że dwie panie. Pierwsza z nich to pani Teresa Bart. Pani Teresa od początku istnienia współtworzy Zambrowski Teatr Form Różnych. Przez lata swojej działalności wyróżniała się niezwykłymi umiejętnościami i bardzo dobrym warsztatem aktorskim. Wraz z teatrem odnosiła różne sukcesy zarówno na gruncie miejskim, jak i ogólnopolskim, a nawet międzynarodowym. Oto dowody. Zdobyła statuetkę podczas drugiego Międzynarodowego Festiwalu Krasowa Przyśpiewka Frywolna, który odbył się w Czarnej Białostockiej w lipcu roku dwa tysiące szóstego. Dyplom z pierwszego Międzynarodowego Festiwalu Kultur Narodowościowych Rudenines, który odbył się we wrześniu dwa tysiące szóstego roku na Litwie. W roku dwa tysiące dwunastym wystąpiła w teledysku zambrowskiego twórcy Pawła Jasionowskiego z zespołu Masters, a w roku dwa tysiące trzynastym w listopadzie dzięki pani Teresie oczy całej Polski zwrócone były na Zambrów. W największych krajowych mediach pojawiły się reportaże o tym, jak nasza zambrowianka uczyła sztuki kulinarnej amerykańskich dyplomatów. O tym, jak to jest bardzo ważne, kultywowanie tradycji i najwyższych wartości, pamiętał również pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, który wyraził listowne podziękowania i gratulacje państwu Teresie i Wacławowi Bart z okazji sześćdziesiątej rocznicy ślubu. Gratulujemy oczywiście rocznicy, ale przede wszystkim gratulujemy nominacji pani Teresa Bart. I druga nominowana w tej kategorii to pani Katarzyna Nita-Murawska, nauczyciel muzyki w Szkole Podstawowej numer cztery i Zespole Szkół Ogólnokształcących w Zambrowie, pomysłodawczyni Festiwalu Piosenki Świątecznej Niech Gwiazdka w Sercu cały rok trwa, którego pani Katarzyna była pomysłodawczynią, tak jak mówiliśmy, ale także organizatorką i duchem sprawczym całego wydarzenia, bo to ona pozyskiwała fundusze od sponsorów i zapominała, zapinała wszystko na ostatni guzik, o niczym nie zapominała. Organizatorem festiwalu jest już od czternastu lat, ponieważ czternasta edycja odbyła się w tym roku w Szkole Podstawowej numer cztery w Zambrowie. Ranga tej imprezy systematycznie rośnie, przekraczając granice miasta. Dziś obejmuje cały obszar powiatu zambrowskiego, a pani Katarzyna od wielu lat uczestniczy w przygotowaniach i występach związanych z corocznymi Dniami Zambrowa, uroczystościami rocznicowymi, akademiami i innymi wydarzeniami. Druga nominowana, pani Katarzyna Nita-Murawska.
I w tym momencie, proszę Państwa, poznaliśmy wszystkich nominowanych w kategorii Twórczość i upowszechnianie kultury, a więc czas najwyższy po raz pierwszy poprosić na scenę pana Zbigniewa Korzeniowskiego, który dziś przez cały nasz wieczór będzie obwieszczał decyzję kapituły. Witamy na scenie.
Dobry wieczór. Bardzo się cieszę, że w imieniu szacownej kapituły będę miał zaszczyt ogłaszać dzisiejszych laureatów. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się. A mówiąc jeszcze szczerzej, spodziewałem się. W każdym razie miałem nadzieję, a teraz mam już absolutną pewność, że dzisiejszego popołudnia ja również będę mógł wystąpić na scenie przed tak znakomitą i wyjątkową publicznością. Szanowni Państwo, to naprawdę wielki zaszczyt. Złoty Żubr w kategorii Twórczość i upowszechnianie kultury trafia w ręce pani Teresy Bart.
Zapraszamy panią Teresę oraz pana burmistrza. No i oczywiście zapraszamy bardzo serdecznie panią dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Zambrowie. To jest razem z nami na scenie pani Marta Konopka. Witamy również wielkimi brawami. Jeszcze raz, jeśli nasza laureatka ma ochotę kilka słów powiedzieć, to będziemy bardzo zaszczyceni.
Pierogi gotować to ja potrafię, ale mi się wydaje, że teraz ktoś mnie ugotował. I zatem nie wiem, komu mam teraz dziękować. Dziękuję wszystkim. I tym z daleka, i tym z bliska. Przede wszystkim muszę podziękować. Oj, oj, oj. Kapitu, kapitul, kapitule. Ojej! Zapomniałam, jak to się nazywa.
Oj, już przypomniałam. Wysokiej kapitule. Dziękuję bardzo. Ale mi się zdaje, że zrobiła się wpadka, bo złotego żubra dostała stara babka. A zatem myślę sobie, dobrzeście zrobili, że przed śmiercią mnie takim żubrem, no jak powiedzieć, takim żubrem obdarzyli. Póki mnie z tej sceny nie zgonicie, to chciałabym podziękować swojemu mężu. Tego żubra dedykuję dla niego, bo serce ma dobre i myśli ma dobre i to, że mnie wszędzie puszczał, a w, a w domu siedział sam, a ja latałam tu i tam, tu i tam, tu i tam.
Tak jest, pani Tereska i pan Wacław. Mają razem żubra, już widzę, że nawet pani Teresa oddała swojego żubra, a pan Wacław zrewanżował się całusem. Świetnie. Świetnie, podziwiamy, gratulujemy i życzymy jeszcze wielu, wielu, wielu sukcesów i proszę, proszę nie myśleć o tym, że, że to koniec sukcesów, bo na pewno jeszcze wiele, wiele przed panią i przed państwem również, a przed nami też jeszcze wiele kategorii, zatem po tych